Cześć! Mano, z tej strony Kopytko 768, nie 768, 768. No i kurczę. Będziemy grać w Minecraft. Nie wiem, coś tam. Co to się... YouTube. Dobra. No i nagrywamy, cheatów nie dajemy przecież. Wielkie biomy. Create new world. To muszę włączyć. Albo nie, zostawię. Dobra. Jak ktoś będzie do mnie pisać na Skype'ie, to siema. Mogę wam podać swojego Steama. Ale dobra. Już wam powiem. Kopytko768. O. O Boże. Dobra. Back to game. Jesteśmy. Kurde, lak. Nie mogę otworzyć skrzyni. Jakie dziwne. Otworzyć. Nie mogę Co się dzieje? Co to? O, teraz działa. No! Teraz zaczęło działać. Dobra, to było dziwne. Ja nie mogę. Kurde, lak. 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 Lagi, lagi, lagi. Ja nie... O, przestał lagować. Szybciej. Dobra. Już mówię wam, że znowu możemy nagrywać. Yeah! Bo widzicie, nowy program. Camtasia Studio 8. Polecam. Fajny program do nagrywania. Siódemkę też bardzo polecam. Też bardzo fajny. Nawet lepszy chyba od ósemki, nie wiem. Dobra. Bierzemy kubla. Kubli. Kubil. Dobra.
Dobra, ogar. Muzyczka. Muzyczka. Du, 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 du. Dobra. Tum, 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 tum. Tum, tum, tum. Karaoke. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Fajny tekstur pack? Bo dla mnie tak. Patrzcie. Widzicie to? Widzicie to? Tylko jeszcze chyba tego nie spaczowałem. A, będę musiał to spaczować. Fajny. Ja nie wiedziałem, że mam tu Duckcrafta. Nie wiedziałem, serio. <laughs> Lol. Teraz się... Nie wiem, coś mnie... Tak. To będzie nasz... LOL. To będzie nasz pierwszy domek, taki, wiecie, prowizoryczny. Zrobimy gdzieś schodki do niego. Ja jak grałem z swoją siostrą... Mogę wam powiedzieć, że Nikola Sywilska, poprzednio Nikolant 123321, to jest moja siostra. Jak coś. Powtarzam. I coś wam powiem. Jak z nią grałem w Minecrafta, to normalnie się rozczarowałem. Jakieś, nie wiem, godzinę graliśmy już 4 diamenty. Już 4 diamenty! Rozumiecie to? W godzinę. Godzinę 4 diamenty mieć. Ło, ale lagi. Kurde. Laguje mi na tym teksturpaku. Głupi Optifine! Muszę sobie wreszcie go zainstalować. Tak dziwnie to zrobimy, ale wiecie. Jeszcze to się dopracuje. Kurczę. Muszę wyłączyć Steama, bo mi laguje. No szybciej! No ja nie mogę. Chyba się wyłączyło. Tak, wyłączył się. Dalej są lagi. Czekajcie, muszę odświeżyć.
Oj. No to. Dobra. A! Dobra. Jaka ładna skrzyneczka. Ładnie. Dobra. To był taki krótki filmik. Jeszcze. No dobra, 6 minut może się. To będzie na tyle w tym odcinku. Ja się będę z wami żegnać. Tu było Kopytko768 i siemka! Pół.